Hej, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak i witam was w pierwszym poradniku z serii Call of Duty Black Ops Cold War. Yeah! Witam, witam, wódka i pokój, siemaneczko, witam w pierwszym odcinku. Jak widzicie, nowa gra, dzisiaj premiera generalnie. Jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenia z tej rozgrywki w zombie, bo jeszcze nie miałem okazji grać w zombie, dopiero dziś, no to tak średnio bym powiedział, tak średnio. No naprawdę, kurczę, no tak na razie póki co to nie wiem, jak mam ją ocenić, muszę pograć troszkę dłużej, żeby ją troszeczkę ograć bardziej i jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, czy warto. Myślę, że jednak warto, ale dajcie mi troszkę pograć, żebym mógł ją ocenić pod różnymi kątami rozgrywki. A teraz zapraszam Was na pierwszy poradniczek, a dzisiaj dowiecie się, jak zbudować Pack-a-Puncha. Zapraszam. Generalnie pierwszym krokiem jest uzbieranie mniej więcej dokładnie tyle punktów, ile ja mam, bo niemalże do każdego ostatniego centa wydałem swoje punkty. Tak więc 8700 punktów mniej więcej musicie mieć i jeżeli dobrze to rozegracie, to jesteście w stanie właśnie w piątej rundzie uzbierać tyle punktów po to, żeby pójść do tunelu i potem do akceleratora cząstek. Po drodze mam Juggernaut, jak widzicie, wrócił on w tej części Black Ops. Jesteśmy teraz w tunelu i idziemy przez sterownię.
Hej, oczy szeroko otwarte. Według wywiadu ośrodek miał być pusty.
Zdaje się, że grupa Omega się nie myliła. Przybyli tu i zdecydowali się kontynuować dzieło nazistów.
Widziałem taśmę.
Jak widzicie, przechodzimy przez ambulatorium i jesteśmy dokładnie tu, gdzie mieliśmy być, czyli w akceleratorze cząstek.
Sowieci zaplombowali to miejsce w latach 40. Po co je otwierać? Lepiej przywróćmy zasilanie.
To tutaj właśnie na środku mapy, o właśnie w tym miejscu, gdzie pokazuję, znajduje się Pack-a-Punch, ale jeszcze jest nieuruchomiony. Dopiero musimy włączyć zasilanie, więc to jest drugi krok. Drugi krok jest właśnie włączenie zasilania, które znajduje się tam. Gdy już podejdziemy pod drzwi, gdzie jest główne zasilanie, potrzebujemy 1750 punktów na otworzenie tej bramy. Teraz, gdy już mamy odblokowane zasilanie, musimy włączyć dwa terminale. Jeden po jednej stronie, a drugi po drugiej stronie. W terminalu aktywujemy cyklotronowy rezonator. Gdy już włączymy dwa terminale, pojawi się pewna anomalia na środku mapy. O właśnie tak.
Jest to anomalia, którą musimy zbadać, a więc podchodzimy do niej i używamy przycisku F, by wejść do mrocznego eteru. Ważne tutaj, żeby daleko odstąpić sobie zombiaka albo generalnie chodzić sobie w koło tej anomalii. Tak, żeby was nie zabił, bo jak widzicie niewiele mi zostało HP. Teraz idziemy do miejsca, gdzie włączaliśmy zasilanie i wchodzimy po tych schodach do góry, na zewnątrz. Jak widzicie, jesteśmy teraz w mrocznym eterze, także mapa jest nieco inna, zmieniona. I tutaj wchodzimy przez ten eteryczny tunel i wydajemy praktycznie ostatnie nasze punkty. Gdy już zejdziemy na dół, mamy część maszyny, którą musimy podnieść. Idziemy na środek mapy akceleratora cząstek i tutaj właśnie wykuwamy naszą maszynę, czyli Pack-a-Puncha. W tej chwili nas teleportuje z powrotem do naszego świata, do Polski i mamy dostępne mocne uderzenie.
Grupa uderzeniowa! Odbiór!
Pierwszy poziom to 5000 koszt, drugi to 15, a trzeci to aż 30 tysięcy punktów.
Co tam się do diabła dzieje?
Oprócz tego mamy modyfikację amunicji, czyli zgnilizna mózgu, kriozamrożenie, uziemienie i wybuch napalmu. Gdy już mamy 5000 punktów, możemy ulepszyć naszą broń na poziom pierwszy w Pack-a-Punchu. Tak więc, jak widzicie, jest na co wydawać punkty. Oprócz tego pokażę Wam jeszcze, jak korzystać właśnie z modyfikacji amunicji na innej broni. Także weźmiemy sobie tutaj na przykład zgniliznę mózgu. Koszt to 2000 punktów. Tak więc jak widzicie, na rękojmi u dołu broni mamy taki dodatek właśnie, który jest ulepszeniem broni właśnie zgnilizna mózgu. Ja na pierwszy poziom spaka-punchowałem sobie takiego shotguna, także jak widzicie Orion 777 jest kozacki. Myślę, że na wysokich rundach radzi sobie znakomicie również, no bo pamiętajcie, że możemy ulepszyć trzykrotnie broń do różnego poziomu. W tej chwili jest to pierwszy, za 15 tysięcy punktów jest to drugi poziom i trzeci poziom jest aż za 30 tysięcy punktów. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się poradniczek spodobał. Jeśli tak, dajcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, czy chcecie nadal oglądać moje filmy właśnie z nowego zombie.
Koniec czasu na eksfiltrację. Dam znać, kiedy znów będzie dostępna.
Jeżeli macie jakieś uwagi, to piszcie śmiało. No i oczywiście subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek, by być na bieżąco. To tyle, dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.